Kiedy zepsujemy jakąkolwiek robotę, konsekwencje mogą być przeróżne. Strata potencjalnego klienta, dywanik u szefa, czy nawet wylanie z pracy. Ale najgorsza konsekwencja to konieczność ratowania całej galaktyki przed zagładą. Hejka wszystkim, z tej strony Mario z KlikaczeTV i dzisiaj w ramach serii recenzji z pasa opowiem wam o Marvel's Guardians of the Galaxy. Zapraszam. Strażnicy Galaktyki to pokręcona, urocza gromadka, którą mogliśmy już poznać w komiksach od Marvela oraz w filmach M C U. Jednak jeśli ktoś nie zetknął się wcześniej z galaktyczną bandą, to nie ma co się bać, że niczego nie zrozumie. Powiedziałbym, że nawet lepiej, jeśli nie poznaliście ich wcześniej, bo historia opowiedziana w grze, a w M C U to dwie zupełnie inne historie. A raczej nie inna historia, a inna czasoprzestrzeń. Marvel lubi bawić się w takie rzeczy. Drużynę poznajemy w momencie, gdzie większość załogi się już kumpluje. Tylko lekkie problemy są z Gamorą, która do drużyny dołączyła zaledwie kilka miesięcy temu. My wcielamy się w jedynego ludzkiego przedstawiciela Strażników Galaktyki, Star-Lorda, czyli Petera Quilla. Resztę gromadki przedstawię tylko przy użyciu jednego zdania, byście sami mogli poznać postacie, gdy będziecie grać. Wspomniana wcześniej Gamora, sarkastyczna zabójczyni. Rocket, spec od zabawek wszelakiego rodzaju.
Drax Niszczyciel.
Debil o dobrym sercu. Groot. Jest Grootem.
Jestem Groot.
Przyzwyczajcie się, bo tylko to mówi. Strażnicy to najlepszy i najważniejszy element gry. Członkowie drużyny praktycznie bez przerwy ze sobą rozmawiają, czy to podczas odpoczywania na statku, zwiedzania miejsc, czy nawet w trakcie walki. Dialogi między postaciami są genialnie napisane, a ich humor to czyste złoto. Nieraz będziecie się śmiać podczas słuchania naszych towarzyszy. Dodatkowo na słuchaniu się nie kończy. Kiedy zawiąże się jakaś dyskusja między postaciami, to główny bohater może wtrącić swoje dwa słowa i na przykład wesprzeć teorię jednego z towarzyszy. Jako iż Star-Lord jest dowódcą, w wielu kwestiach to on będzie miał najważniejsze i decydujące zdanie. Wybory, jakie dokona, mogą różnie wpłynąć na przebieg misji. Kiedy podejmiemy decyzję, która będzie miała swoje konsekwencje, to jak w The Walking Dead od Telltale Games ukaże się stosowna informacja o tym. Peter Quill musi też udowadniać, jakim jest liderem podczas walki. Star-Lord oprócz własnych umiejętności jak strzelanie, rzucanie żywiołów czy robienie uników, musi wykorzystywać też moce innych strażników. Wybieranie odpowiednich umiejętności do sytuacji jest kluczowe podczas starć. Nasi towarzysze nie są jednak nietykalni. Kiedy któryś z nich upadnie, musimy podbiec do niego i go wyleczyć, lub w gorszych sytuacjach zwołać zebranie. Gdy zwołujemy naszych sojuszników, to wszyscy się zbierają i komentują sytuację, w której się znajdują. My natomiast musimy wybrać odpowiednią kwestię do ich wypowiedzi. Wtedy każdy dostanie bonusy do walki. Natomiast jeśli wybierzemy złą odpowiedź, to bonusy dostanie tylko Star-Lord. Niezależnie od tego, czy powiemy coś dobrego czy złego, to polegli strażnicy i tak zostaną obudzeni. To trochę zabawne, że gdy mamy zebranie w środku walki, to wszyscy mają czas, by powiedzieć, co jest nie tak, a do tego poczekać na komentarz Petera. Wrogowie chyba tylko się na nich patrzą. Ty, co oni robią? No, grupują się. No, to nie powinniśmy im jakoś przerwać?
Nie, to byłoby niehonorowe.
Podczas walki nasza skuteczność jest oceniana systemem podobnym z Devil May Cry, czyli im lepiej walczymy i nie dostajemy obrażeń, tym lepiej. Gdy potyczka się kończy, dostajemy bonus do doświadczenia w zależności od uzyskanej oceny. Doświadczenie jest nam potrzebne do levelowania Strażników Galaktyki, a przy tym uzyskiwania nowych umiejętności dla nich bądź dla samego Star-Lorda. Oprócz walki w grze będziemy rozwiązywać proste zagadki środowiskowe przy pomocy naszych towarzyszy oraz będziemy zbierać złom i znajdźki. Złom służy nam do ulepszania wyposażenia Star-Lorda, a znajdźki informują nas o jakichś wydarzeniach w świecie gry lub odblokowują dodatkowe dialogi na statku pomiędzy Peterem a innymi członkami Strażników Galaktyki. A właśnie, statek. To tutaj będziemy przesiadywać między misjami. Możemy tutaj porozmawiać z załogą, czy wejść w interakcję z różnymi obiektami, jak na przykład samo otwierającą się lodówką. Serio, ledwo się odwrócimy, a ona się otwiera. Albo możemy zmienić muzykę, jaka leci na naszym statku.
No puść mnie, to będzie przecież takie śmieszne.
Zapomnij, jesteś martwym memem. W ogóle w całej grze jest licencjonowana muzyka, która spodoba się starszym fanom. Jest na przykład Don't Worry Be Happy, I Need a Hero czy The Final Countdown. I swoją drogą to wykorzystanie The Final Countdown w ostatniej walce w grze to mistrzostwo świata. Grafika jest śliczna, a odwiedzone planety robią niesamowite wrażenie. Jednak zdarzają się jakieś brzydsze tekstury, które wyglądają na niedoczytane. Podkreślam, że grałem na Xbox Series X z włączonym trybem wydajności, bo jednak wolę płynność, a gra nie wygląda wtedy jakoś znacznie gorzej. Dobra, bo tak chwalę strażników, ale muszę doczepić się do paru rzeczy. Głównym problemem ekipy Star-Lorda to zanikające dialogi podczas eksplorowania świata, ponieważ jak za szybko będziemy kierować się naprzód, to dialogi będą się anulować dla dialogów ważniejszych dla aktualnych wydarzeń. A podczas walki dialogi postaci mogą się powtarzać, jednak to aż tak nie przeszkadza jak poprzedni problem. To też nie jedyne problemy techniczne, ponieważ zdarzy się, że gra zawiesi się podczas wyboru jakiejś opcji dialogowej, albo nasz Star-Lord utknie w ścianie. Brakowało mi też jakiegoś podsumowania naszych wyborów, tak jak było właśnie w produkcjach Telltale Games, gdzie mieliśmy pokazane, jaki procent graczy wybrał taką, a nie inną ważną decyzję. Jednak ostatecznie przy Guardians of the Galaxy bawiłem się wyśmienicie i uważam, że jest to tytuł obowiązkowy do ogrania, kiedy posiada się Game Passa. Mimo błędów technicznych, gra jest świetną przygodą pełną humoru i barwnych postaci, a walka, mimo że prosta, to satysfakcjonująca. Dlatego nie mam żadnych wątpliwości, by Strażnikom Galaktyki wystawić ocenę dziesięć na dziesięć i serdecznie polecić każdemu produkt od Eidos Montreal. I to tyle ode mnie. Jeśli macie Game Passa, to serdecznie polecam, byście sprawdzili Strażników Galaktyki. Mi pozostaje się z wami pożegnać i zaprosić do innych materiałów na Klikaczach T V. Hej!